Cześć! Dzisiaj o akceptacji na inność drugiego człowieka zamiast przekonywania do swoich racji. Przeczytałam ostatnio w jednej, w jednej ze swoich rozwojowych książek definicję mądrości i ona brzmi tak, według Arystotelesa, z tego co pamiętam, że mądrość jest wtedy, kiedy wiele osób potrafi usiąść przy jednym stole, wyrażać swoje poglądy, słuchać się nawzajem, akceptować tą inność, zaciekawiać się tą innością, zamiast przekonywania do tego, że moje jest lepsze. Ja to sparafrazowałam, <laughs> to jest moja definicja, ale bardzo piękna. Przykuło to moją uwagę, dlatego że to jest prawda i ja się z tym bardzo mocno utożsamiam i zgadzam. I smutne jest to, że niewiele jest sytuacji, kiedy mam okazję poobserwować taki wymiar czystej mądrości. Doświadczam przez obserwację, a mam y, mnóstwo takich sytuacji, osób, spotkań, w których uczestniczę, gdzie mogłabym zaobserwować y, takie rzeczy i obserwuję wiele rzeczy zresztą. Tak więc, co jest takiego, że większość, naprawdę mówię tutaj z pełną odpowiedzialnością słowo większość ludzi ma tendencję przekonywania do swoich racji. Słyszy coś, ja już nie mówię o polityce, nie mówię o religii, czyli o konfliktach, które są z definicji najtrudniejszymi konfliktami do rozwiązania. Tak? Konflikt dotyczący wartości, religii, polityki, wyznań, poglądów i tak dalej. Ja mówię o zwykłych rzeczach, ja mówię o zwykłych tematach dotyczących dzieci, dotyczących pracy, dotyczących życia codziennego, tego, co się dzieje. Po prostu rozmawiamy sobie na jakiś temat, opinii na temat filmu, książki, jakiejś osoby nawet. Jest tak, że ludzie się ścierają, że nie słuchają siebie nawzajem, że rzadko, rzadziej wykazują takie zainteresowanie tą innością, niż staraniem się przekonać do swoich racji. Staraniem się przekonać do tego, że to ja mam rację. Poobserwujcie, jak to jest w waszym otoczeniu. Zwróćcie uwagę na to, jak ludzie opowiadają o czymś. Czy opowiadają o tym, żeby się rzeczywiście tym po prostu podzielić, bo sposób mówienia o tym jest też ważny. Jeśli ja dzielę się moją opinią, to staram się robić to w sposób neutralny, żeby nie urazić kogoś, kto wiem już, że w tym towarzystwie myśli skrajnie inaczej. To jest jedno, a drugie jest też to, że ja Kiedy słucham tej drugiej osoby, to nie po to, żeby usłyszeć argumenty, które przekonają mnie do zmiany mojego zdania, ale bardziej, żeby dowiedzieć się i poznać tą drugą perspektywę. Poznawanie innej perspektywy to poszerzenie horyzontów, myślenia i wyrozumiałości, jeśli chodzi o interakcje międzyludzkie, jeśli chodzi o relacje, o komunikację, o współpracę, o bycie z. Dlatego z mojej perspektywy to niezwykle istotne, żeby wypowiadać swoje zdanie, nie raniąc innych, zaciekawiając być może, ale żeby będąc z tej drugiej strony, być ciekawym i umieć słuchać tego, co ma do powiedzenia inna osoba, dopytywania się, wykazywania zainteresowania. Wtedy ta rozmowa płynie. Wtedy czujemy takie flow. Wtedy i z takimi właśnie ludźmi lubimy najbardziej rozmawiać. Z takimi, którzy nas słuchają, z takimi, którzy nas nie przekonują do swoich racji, z takimi, którzy nie torpedują naszych pomysłów, ale z takimi, którzy są otwarci na to, co nasze. Nie opiniują, nie oceniają, nie krytykują. Za szybko. Ja tu mówię o wymianie poglądów, ja tu mówię o dzieleniu się pomysłami. I skończę ten temat, bo oczywiście otwiera mi się milion tutaj szufladek i chciałabym pociągnąć tematy w kategoriach, co to robi dzieciom, co to robi partnerom, co to robi w relacjach szef-pracownik, ale o tym być może innym razem. Popatrzcie, jak mówicie, jak słuchacie, czy mówiąc macie ochotę przekonać do tego, co wy myślicie, czy też nie. Czy mówiąc macie wrażenie, że ktoś was słucha i jest zainteresowany, czy też nie. Podzielcie się ze mną z tym, co zauważycie. Zapraszam do kontaktu. A póki co dzisiaj życzę bardzo udanego dnia. Wszystkiego dobrego, dziękuję i do następnego razu.